Cześć! Dzisiaj zabiorę Was na małe zakupy spożywcze w Brazylii. Wybierzemy się do supermarketu Mambo w São Paulo i pokażę Wam, co można tam ciekawego kupić, jakie też są ceny. Myślę, że pewnie w lewym górnym rogu zamieszczę Wam też przelicznik walut. W Brazylii walutą jest brazylijski real i wiadomo, te przeliczniki się zmieniają, ale na dzień dzisiejszy pokażę Wam mniej więcej, jak to sobie przeliczać, czy jest drogo, czy jest tanio, sami będziecie mogli to ocenić. Także zaczynamy. Mam nadzieję, że Wam się spodoba i będzie ciekawie. Także zaczynamy. Dużo, bardzo dużo owoców i warzyw. Byłam akurat bardzo wcześnie rano, więc wszystko było ładnie wyłożone. Banany oczywiście to jest chyba najpopularniejszy owoc Brazylii. Są bardzo słodziutkie i bardzo smaczne. Tutaj są oliwki, ale zaraz pokażę Wam, dlaczego naprawdę nagrywałam tą alejkę. Coś, co poznałam w Brazylii, nazywa się palmito. Tłumacząc na polski, to jest serce palmy. Zaraz wkleję tutaj dokładnie, co to jest. I zrobię na chwilę pauzę. To jest serce palmy, czyli rdzeń pnia palmy. W smaku tak naprawdę przypominało mi to bardzo szparagi. Te palmito sprzedawane w słoikach są traktowane trochę jak nasze ogórki kiszone. Często dodawane są właśnie do sałatek, jako dodatek do dania głównego. Palmitos są też bardzo bogate w różne składniki odżywcze i tak właśnie zauważyłam, że w każdej restauracji, w każdym domu dodawane są często gdzieś tam na talerzu do jakiegoś dania zawsze są przemycane, także taka ciekawostka. Dalej mamy tutaj różne pasty słodkie, tu jest akurat doce de leite, czyli brazylijski kajmak. A tutaj mamy goiabadę, czyli to jest taka bardzo gęsta marmolada, którą można nawet kroić w kawałki. Jest taka konsystencja galaretki. Ona jest pozyskiwana z owocu guarany, który też jest w Brazylii bardzo popularny, więc tam można w wielu deserach, nawet do pieczywa czy naleśników jest to bardzo popularne. A to znowu to doce de leite, czyli kajmak.
Możecie zobaczyć ceny. Niektóre droższe, niektóre tańsze zamienniki w zależności od firmy. Cena bitej śmietany. Tutaj mamy przykład i tapioka. Kolejny ciekawy produkt w Brazylii. Bardzo, bardzo popularny. Jest to taka mąka z tapioki. Tutaj są gotowe też naleśniki, które w Brazylii je się bardzo często na śniadanie. Mąka z tapioki pozyskiwana jest z bulwy manioku i jest to w konsystencji przypomina naszą skrobię ziemniaczaną, więc po prostu zagęszcza różne sosy, ale tam jest często właśnie stosowana do różnych wypieków, często do naleśników. A tutaj też są mąki, takie gotowe mieszanki do robienia pão do queijo, czyli takich serowych bułeczek. A tutaj mamy sekcję z kawą, czyli czymś, bez czego Brazylijczycy nie mogą żyć. Jest kawa mielona, kawa w ziarnach, wszystkie możliwe rodzaje i marki. Naprawdę cała alejka wypełniona kawą, a zaraz zobaczycie dla porównania ilość herbaty. I tutaj herbata, tak jak mówiłam. Nie cała alejka, kilka rządków, ale jest, więc widać, że Brazylijczycy jednak gustują w kawie. Tu jest chyba najbardziej popularna marka herbaty. Są również kawy i czarnej, i zielonej, i owocowej, więc wszystko można znaleźć, ale po cenach też widać i po tym, jak obserwowałam, że no nie jest to produkt, bez którego Brazylijczycy nie umieją żyć, w przeciwieństwie do kawy. Tutaj mamy sekcję z różnymi daniami gotowymi, różne pierożki, gnocchi, tortellini. Tak naprawdę wszystkie takie produkty możemy też w lodówkach znaleźć, nawet jakieś pierożki, czy tutaj takie ala produkty arabskie są bardzo w Brazylii popularne. Jest taka znana sieciówka Habib's i tam właśnie dużo takich przysmaków się je. Tutaj wszystkie produkty z nabiałem, czyli jogurty, serki, mleka. Naprawdę tego jest bardzo, bardzo dużo. Przypominało mi to nasz polski supermarket, dużo się to nie różniło. Tutaj jakieś actimele, jogurty smakowe, więc naprawdę tego też było bardzo, bardzo dużo. Tutaj jakieś też deserki, oczywiście o smaku doce de leite, jakieś kajmakowe, kremowe, wszystko jest. Tutaj kolejny produkt, który jest bardzo w Brazylii ciekawy, nazywa się Requeijão Cremoso. Jest to coś typu naszego serka smarowanego, jest bardziej według mnie rzadki, bardziej w konsystencji takiego mleka skondensowanego i w Brazylii to jest produkt naprawdę uwielbiany.
Je się to czy to na kanapkach, czy z naleśnikami, czy z pizzą, więc tego naprawdę opcji jest wiele i różne firmy między sobą konkurują. Każdy Brazylijczyk ma zazwyczaj swoją ulubioną markę i jest ono bardzo popularne. Również masło, szeroki wybór masła. Brazylijczycy kochają masło, kochają chleb z masłem, więc tak, masła też można bardzo dużo i bez problemu znaleźć. Sery żółte to jest też sekcja bardzo bogata i wypełniona. Też przypomina mi polskie supermarkety, naprawdę od serów żółtych, białych, topionych, wszystko jest, także nie musicie się martwić, wszystko w Brazylii znajdziecie. Brazylijczycy kochają, kochają ser. Także to akurat jest taka pozycja tam łatwo dostępna. I następnie przechodzimy do pieczywa. Brazylijczycy kochają takie pieczywo typu gąbeczka, bardzo mięciutkie, coś typu naszych bułeczek mlecznych, tylko takich właśnie pakowanych w wielopaku. Wiadomo, nie jest to zbyt zdrowe, natomiast zauważyłam, że jest to tam naprawdę i popularne, i bardzo lubiane. Różne rodzaje takich mięciutkich, gąbczastych pieczyw. Trochę przypomina mi to również Włochy i to, co Włosi lubią jadać na śniadanie takie. Następnie tutaj mamy sekcję z szynką, chyba też później będzie mięsko. Możecie zobaczyć ceny generalnie też bez jakichś większych różnic w porównaniu z polskimi sklepami. Tutaj również nabiał taki bardziej premium, sery również w kawałkach, kostkach, bardziej dla takich koneserów, którzy chcą sobie coś konkretnego znaleźć. I tutaj też ceny niektóre są powalające, ale wiadomo, to jest już taki ser bardziej wykwintny. A tutaj mamy acai, czyli lody z brazylijskich jagód. W Polsce też one miały swój czas popularności, jest to jakby superfood, więc są napakowane różnymi wartościami odżywczymi. W Brazylii acai traktuje się raczej jako deser, natomiast w ciepłe dni również jest popularne zjedzenie miseczki acai z na przykład musli, owocami i jest to wtedy zamiennik konkretnego posiłku, więc w zależności czy jest to śniadanie, lunch czy kolacja, jest to bardzo popularne, zwłaszcza kiedy właśnie jest gorąco, nie ma się apetytu na nic takiego konkretnego, a to jednak jest i chłodne, orzeźwiające i pożywne, także bardzo popularne jest zjedzenie czegoś takiego w formie właśnie posiłku lub przekąski.
I tutaj przechodzimy już do alkoholi. W Brazylii chyba najbardziej popularnym napojem alkoholowym jest jednak piwo. Najczęściej się właśnie pije czy to na plaży, czy w barze, ale w tym sklepie były wszystkie możliwe tutaj jakieś takie bardziej drinki owocowe. Za chwilę też będzie cała sekcja win, więc tutaj tak naprawdę niczym się to nie różni też od polskich supermarketów. Bardziej pokazuję właśnie dla cen i dla porównania, jak to wygląda w porównaniu z Polską. I następnie przechodzimy do sekcji z mięsem. Brazylijczycy kochają mięso, kochają swoje grille i mięsne potrawy, więc mięsko jest również do wyboru, do koloru. Pokazuję troszkę jakieś ceny, tu są jakieś kiełbasy, produkty takie właśnie gotowe na grilla, więc z tym również myślę jest bez problemu. O, teraz mam napoje gazowane, mniej więcej są podobne jak w Polsce, czasami inne smaki Fanty czy Sprite'a. Tutaj guarana, czyli bardzo popularny brazylijski napój na bazie ekstraktu z guarany. Ma on również w składzie kofeinę, więc nie polecam pić wieczorem. Zazwyczaj sprzedawane są w puszkach, ale również w takich malutkich buteleczkach 200 ml. Więc można sobie wybrać. Jest również Guarana Zero. I przechodzimy do sekcji ze słodkościami i przekąskami. Lacta to jest marka bardzo popularna, jeśli chodzi o czekolady, więc polecam coś sobie z niej spróbować. Kolejna znana marka to Garoto, ale tak naprawdę w sklepach są też różne marki zagraniczne. Natomiast ceny tych importowanych marek są czasami powalające. Dla mnie Milka była przykładem naprawdę bardzo, bardzo drogich słodkości. Jeśli ktoś ma akurat ochotę będąc w Brazylii na Milkę, no to trochę się jednak wykosztuje. Tutaj zaznaczone są również czekolady importowane ze Szwajcarii. Także te ceny tych czekolad akurat są.
Tutaj jest bananinia, jedno z najbardziej popularnych słodkości w Brazylii, można zawsze znaleźć przy kasie. Są to takie słodkości z pasty, czystej pasty z bananów i bardzo smaczne w konsystencji, przypomina taką żelkę, ale jest to typowy banan. Następna taka popularna rzecz to paçoquita, czyli pasta tym razem z orzeszków ziemnych, z solą i z cukrem. Też bardzo, bardzo popularna. Tutaj Chocopons, byłam zaskoczona również tą ceną. Popcorn, który w Brazylii jest bardzo, bardzo lubiany w każdej postaci, czy to na słono, czy na słodko, tych rodzajów i kolorów jest bardzo dużo. Tutaj chrupki, Torcida, bardzo popularna marka. Różne chipsy i chrupki, Cheetosy, Lejsy. O smaku też tego serka requeijão. O, i na sam koniec syrop klonowy, którego cena zmiotła mnie z nóg. Również miody i inne polewy, dżemy również znanych marek nawet w Polsce. I tak to się prezentuje. No, nie należy to do najtańszych smarowideł na pewno. Tutaj też takie smarowidła o bardziej fikuśnych smakach. I Nutella. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten krótki spacer po supermarkecie w Brazylii Wam się podobał. Dla mnie jest to zawsze bardzo ciekawe, podróżując, wybrać się do lokalnych sklepów i też trochę poobserwować, co ludzie kupują, ile co kosztuje, jak to ma się w porównaniu z Polską. Może zobaczyliście coś nowego, coś interesującego, co w Brazylii jest bardzo popularne. I to wszystko na dziś. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!